Rodzinie, niby tak się nazywa, tak? Ale kogo wy wspieracie?
Wszystkich, którzy potrzebują pomocy.
No, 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 no.
Okres czasu miałam wrażenie, że nie wspieracie tylko rodzin biologicznych, tylko są jeszcze inne rodziny. Zamiast pomóc rodzinom biologicznym odzyskaniu tego dziecka, to tu nie ma tej kwestii nawet.
No, przed chwilą pani nawet usłyszała drogę, którą należy pójść.
Ale
No, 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 no.
To jaką drogą trzeba pójść? No niestety pan Grzegorz, zastępca dyrektora, drogą pójść. Mamy drogi szerokie, wąskie, boczne, główne.
No, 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 no.
Że pomagacie i wspieracie. No w tym momencie pan sobie przeczy.
No, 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 no.
No nie wiem, jak to skomentować, bo nie wiem, czasami już brakuje mi słów, komentarzy, wskazywania stronniczości tego pana i wielu innych osób w PCPR-ze w Wodzisławiu Śląskim, zastępca dyrektora pan Grzegorz.
No, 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 no.
Słynny ten Wodzisław Śląski.